A więc siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Patryk Szczepanik, Szczepanikov, ano tak jak zawsze. I mam dzisiaj jednego gościa, Lama Gocha to jest chyba. Moi drodzy, nie wiem, czy dzisiejszy temat odcinka nie jest trochę za bardzo żartem, bo <laughs> nie ma szkoły, a robisz uwagi szkolne. No i nie wiem, może to trochę spowoduje, że nawet zatęsknicie jeszcze bardziej za szkołą. No i wiecie co, ja se to po prostu zacznę dzisiaj. Miłego odcinka wam życzę i pstryk. I znowu jestem. Uwaga mojego wroga. Łapie koleżankę za pupę, krzycząc: wyjdź za mnie! Dobra, w ogóle po dopisku, że to jest wróg, strzelam, że on cię łapie za tą pupę, tak? No nieciekawa sprawa, nieciekawa sprawa. Żaden człowiek, ani kobieta, ani mężczyzna chyba nie lubi, jak się go dotyka, jak on nie pozwala na to. Więc bardzo słabo ze strony tego chłopaka. Ja tego nie popieram. W życiu nie dotknąłem kogoś, jak nie chciał. Ona chce. Uwaga moich przygłupich <laughs> kolegów. To będzie durne, dawaj. Uczniowie robią zawody na wrzucaniu kluczyka od łazienki do pisuaru. Do pisuaru? Jakby coś, to sezon się już skończył. X D D D. Ja nie rozumiem tego totalnie. Absolutnie nie wiem, co przeczytałem właśnie. Uczniowie robią zawody na wrzucanie kluczyka do łazienki do pisuaru. Jaka szkoła zamyka łazienki? Ech, ja w ogóle zawsze byłem przeciwnikiem tego dawania pozwolenia na siku, czy też na cokolwiek innego. Jak chcesz iść do łazienki, to powinieneś iść do łazienki. W każdej sytuacji. Nie wiem, nie chcę się w to wdawać. Bardzo dziwna uwaga. I jeszcze dziwniejsze jest to, co robią ci przygłupi koledzy z tym kluczykiem. Aha, no to może dlatego właśnie mają kluczyk, bo robią takie durne rzeczy. Nie wiem, zaczyna się to trochę w całość układać. Uwagi szkolne? Natusia nas tu pyta. Ja dostałam kiedyś uwagę, bo niechcący przewróciłam ławkę. Zapytacie mnie, jak? <laughs> Już wam mówię. Przechylałam lekko ławkę i niechcący się puściłam. Niechcący ją puściłam. <laughs> Był sprawdzian, więc była cisza i tu nagle huk. Wszyscy się na mnie spojrzeli i pani na mnie nakrzyczała. No i uwagę postawiła. X D. Znaczy generalnie na sprawdzianach ludzie siedzą po prostu, więc nie wiem, co robiłaś i jak bardzo musiałaś przechylać tę ławkę, żeby ona się przewróciła. Wygląda to trochę tak, jakbyś od kogoś odgapiała tak bezczelnie, że aż się ławka <laughs> przewróciła. Więc wiesz, ja staram się zawsze ocenić, czy uwaga była durna i z dupska wyssana, czy rzeczywiście spoko nauczyciel zareagował. I tu nie wiem, chyba wstrzymał się od głosu. Uwaga znajomego. Uczeń przygotowuje grupkę kolegów z młodszych klas do ucieczki ze szkoły. Wow, zaplanowana grubsza akcja. Szanuję. Respect. E, ale dał się przyłapać, a to jednak... Respect. To było do tyłu respect. Okej.
Na lekcji twierdzi, że magia istnieje. Mieliśmy lekcję o magii, a ja powiedziałem, że istnieje, bo pani mnie o to zapytała. I potem poszłam do dyrektora i pan mi usunął tę uwagę. I bardzo dobrze, bo mam prawo wierzyć w to, co chcę. I dokładnie tak, możesz sobie wierzyć w to, co chcesz. I wszystkim nic do tego. A dobrze rozumiem, że ta nauczycielka sama zapytała, czy wierzycie w magię. I jak powiedziałeś, że tak, to powiedziała, psych, mam cię, dostajesz uwagę. Równie dobrze mogła zapytać na lekcji religii, hej, czy ktoś tu jest może Żydem? Jakieś jedno wstydliwe dziecko mówi, no w sumie to ja nie chciałem mówić, ale o, super, że się przyznałeś.
Wynocha z mojej klasy.
Tak to odbieram. Ewidentnie uwaga niesłuszna. Fe. Nie moja uwaga i też nie wiem kogo, ale znalazłem ją na Instagramie X D. No to jak jest to na Instagramie, to chociaż wiemy, że to jest wiarygodne źródło wiedzy, także ja, ja ufam. Gdy nauczycielka na języku polskim spytała się, jakie są wyjątki z U W, które pisze się przez U otwarte, uczeń, odpowie... <laughs> uczeń odpowiedział Eluwina! O mój Boże. Cóż, tego się tu nie spodziewałem dzisiaj zobaczyć. Ostatnio jak sprawdziłem, Eluwina nie była w słowniku języka polskiego, ale może widziałem ten z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ta uwaga póki co podoba mi się najbardziej w tym odcinku. Ja ją chcę na ten, na miniaturę. Nie umiem sobie tylko, nie potrafię sobie wyobrazić dzieciaka, który to powiedział. Moje drogie dzieciaczki, czy ktoś z was jest na tyle bystry, żeby powiedzieć mi tu chociaż jeden wyjątek U W, gdzie piszemy U przez U otwarte? Hm? O, proszę, Maciek pierwszy, no. Eluwina! szesnaście lat pracowałem na to i zobacz, co mi przyszło. Hm? Wyznawca Blońskiego mi przyszedł. Uczennica z kolegą prowadzą zaciętą dyskusję o skuteczności pasty do zębów. O mój Boże, to jest chyba najładniej napisana, ujęte w ogóle w słowa, taka prosta rzecz. Założę się, że chodziło o to, że któremuś z nich no nie za ciekawie pachniało z buzi. A jest napisane w taki elokwentny sposób, że ja myślałem, że to jest naprawdę debata z kamerami porozstawianymi. Szacuneczek. Jowita napisała, moja uwaga, uczennica maca się z kolegą z ławki. U, i to jest coś, co bym nie chciał zobaczyć jako rodzic, na przykład, takiej uwagi. To... A ja tylko się z nim łaskotałam, iks de. A nauczycielka była taka, że komentowała wagę i wygląd uczniów, iks de. Okej. Niefajna ta nauczycielka, nie powinna tak mówić. <laughs> No to wygląda na to, że ta uwaga jest niesłuszna. Chyba jednak się nie macała z kolegą w ławce. Hej rodzice Jowity, jednak możecie być spokojni. To tylko łaskotki. A od łaskotek się zaczyna. Ale na łaskotkach się nie kończy.
Just saying.
To nie jest moja uwaga, ale mojego kolegi, cytuję: uczeń udaje pijanego na katechezie. Nie wiem, Maciek, na to jeszcze będzie pora, na udawanie pijanego. Teraz jak jesteś w podstawówce, warto po prostu słuchać. <laughs> Uczeń rozwalił specjalnie swoje okulary podczas bójki z kolegą, ale ja już w ogóle powoli nie rozumiem, co czytam. I co tutaj miało być osiągnięte? Że co, sfejkował, że mu rozwalił oksy? Żeby miał przerąbane. Wow! Karol, który udawałeś, że sobie rozwaliłeś okulary. Jesteś chytra wydra. Tyle ci powiem.
Cześć wszystkim, ja jestem Natalia i chciałem wam powiedzieć, jaką mam uwagę. To jest ogólnie uwaga, którą dostałam razem z moim kolegą, z Igorem. Uwaga brzmiała tak. Natalia i Igor wynosili ze stołówki owoce i inne przysmaki rozdawane na deser. Bo tego było dużo, to nie były tylko owoce. Just saying. I sprzedawali dzieciom, które nie chodzą na obiady. <laughs> A potem jak pani w ogóle zapytała, czemu to robimy, to Igor powiedział, że dzieci, które nie chodzą na obiad, no też mają prawo dostać deser, prawda? Ale ja powiedziałem, że dla hajsu, bo to były jedyne intencje, dlaczego to robiłam. <laughs> No i to mi się podoba. Nawet podczas złapania, podczas spalenia przykrywki powiedziała prawdę. Dla pieniążka. Tak samo jak ja mówię, dlaczego nagrywam te odcinki. Dla pie... Bo was bardzo lubię. Kupcie koszulki. Okej. A, a odnosząc się do wyjaśnienia Igora, chciałem powiedzieć, że mają prawo dostać deser. Tak. Mogą go kupić na stołówce. Nie od ciebie, z twoich łap, za pewnie większe pieniądze. Moja uwaga, uczennica wykupiła całe mleko czekoladowe ze sklepiku szkolnego. To było miesiąc temu, więc to było przed kwarantanną. Więc powiedz mi, droga Jagodo, skąd wiedziałaś, że będzie ci potrzebne więcej mleka? Próbowałem zrobić podejrzliwą minę, ale wyszło jak zawsze. Kolega koleżanki, mojej koleżanki, oh, seems legit, dostał uwagę za telepatyczne ściąganie, ponieważ gdy pisali kartkówkę, on i jego kolega w tym samym momencie się na siebie spojrzeli. P S jeden siedział na jednym, a drugi na drugim końcu sali. No to tylko się powtórzę. Seems legit, naprawdę. Uczniowie robią na lekcji zawody, który mocniej uderzy drugie w twarz, tłumacząc, że to są tylko mocne lepy, a nie uderzenia. Chłopaki, ja wiem, co to są mocne lepy. Wiem również od mojego brata, co to znaczy dostać bułę na Japsona. Cóż, no nie będę demonstrował, ale mocne lepy są naprawdę mocne i myślę, że nie jest to najlepsze miejsce, żeby w szkole je praktykować. Mikołaj, o, Mikołaj, proszę, znam tylko jednego Mikołaja. Mikołaj rzucił się na kolegę, zerwał z niego koszulkę i zaciągnął do krzaków. I do tego w nawiasie jeszcze mamy Podlasie, jakby ktoś się zastanawiał, gdzie takie rzeczy się dzieją. Hmm, no ja nie jestem pewny, o jakiego Mikołaja chodzi, ale co, bo ja nie rozumiem, czy to było agresywne, czy romantyczne. No są dwie opcje, jak to mogło się potoczyć dalej, ale ja tu utnę tu. Niech się dzieje wola nieba. Ja da- lecę dalej. Uwaga mojego kolegi, to jest ostatnia w ogóle uwaga, więc skupmy się. To było w czwartej klasie. Na lekcji historii mój kolega podszedł do kosza na śmieci i powiedział: jesteście gotowi? Bo... Odwrócisz się, bo będę srał! No i dziękuję bardzo za oglądanie tego. Mam nadzieję, że nie zawiedliście się oraz nie zawiedliście swoich rodziców, pokazując mu ten odcinek, bo pewnie jest kilka takich rodziców, co sobie myślą, a wiesz co, Romek, a pokaż mi, kogo ty oglądasz. I włączasz mu ten odcinek, gdzie ja na przykład... Słuchajcie, jak dużo osób na przykład napisze w komentarzu: Patryk, fajnie jakbyś rzeczywiście nagrał taki odcinek, który można pokazać rodzicom, to ja zrobię taki osobny odcinek, gdzie powiem: witaj, trafiłeś tutaj, ponieważ twój córka...
No chyba już jestem skreślony, bo nie umiem nawet odmieniać słowa córkę. Piszcie, słuchajcie, kolejne swoje uwagi poniżej. Koniecznie, bo dzięki temu powstają kolejne odcinki z tej serii. Dzięki temu żyję na tym kanale. Więc dawajcie znać, jakie jeszcze uwagi w życiu przeżyliście. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jedną rzecz chciałem powiedzieć. Tę sobotę, słuchajcie, zrobimy sobie coś, czego dawno nie było, a mianowicie dzwonienie do widzów. O szesnastej w sobotę zaczynam przez godzinę ponad odbierać telefony od was. Numer telefonu macie tutaj oraz w opisie. Koniecznie dzwońcie i przygotujcie mi jedno pytanko, takie jakieś, jakiekolwiek chcecie, słuchajcie. Ja będę oczywiście robił bekę, będę odbierał w różny sposób telefony, ale dzwońcie, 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 bo będziecie na odcinku. Zdrówka, ostrożności, siedzenia na dupie, tyle i jeszcze więcej miłości od szczepanikov kropka p l, gdzie możecie kupić bluzę, czapki, opaski i wszystko inne. <laughs> Ach, ten pociąg do pieniądza. Trzymajcie się, moi drodzy, do zobaczenia. Jeszcze na koniec daję wam jeden ostatni taniec, ale już od razu mówię bye, bo zaraz zniknę.
Mamy po dwadzieścia lat, własną miłość, własny świat. Prywatne chmury i szklane góry, kilka ważnych słów i prawd. Żagle.
Uczeń pił wodę okiem. Dalej, nie będę tego komentował.